Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty, ma 7 głów i 10 rogów, a na głowach 7 diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do Jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będzie dzięki. Stoi królowa po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Stoi królowa
po Twojej prawicy.
Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu Twego Ojca. Król pragnie Twego piękna, On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Córa królewska wchodzi pełna chwały, odziana w złotoróg.
W szacie wzorzystej prowadzą ją do króla. Za nią prowadzą do Ciebie dziewice jej druhny.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwszy, potem ci, co należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja.
Alleluja. Alleluja. Alleluja.
Maria została wzięta do nieba. Radują się zastępy aniołów.
Alleluja. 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maria wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę.
Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Wtedy Maria rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu, Zbawcy moim, bo wyjrzał na uniżenie swej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Oto słowo Pańskie. Chwała
Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dziś spełniają się słowa Twojej Matki Maryi. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Tak, Panie Jezu, możemy też powiedzieć za Twoją Matką tutaj obecną. Jest tutaj obecna przy Tobie. Tak, Maryjo.
Błogosławić Cię będą wszystkie pokolenia. Ale Ty, pełna pokory, od razu dodajesz, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. A więc to nie dlatego, że Ty coś nadzwyczajnego zrobiłaś, tak mówisz o sobie, ale że te wielkie rzeczy uczynił Ci Wszechmocny. Tak, Maryjo. I chcesz, byśmy też taką postawę przyjęli, że cokolwiek wielkiego w naszym życiu to jest dzieło Wszechmocnego. Nasze życie jest dziełem Wszechmocnego Boga. Otrzymaliśmy je w darze od Boga, dzieło Wszechmocnego. Tak, życie jest darem. A dzisiaj jesteśmy skłonni tak mówić. Życie jest prawem, kobieta ma prawo do życia, małżonkowie mają prawo do życia. Żadne prawo. Życie jest darem. A to znaczy, że nie można wymuszać życia różnymi metodami, jak w tej chwili się to robi. Wielokrotnie tutaj wspomnianym in vitro. Tak, Panie Jezu, życie jest darem i cokolwiek w życiu osiągamy wielkiego, to tylko dlatego, że otrzymaliśmy. Otrzymaliśmy różne talenty, od Boga je otrzymaliśmy, a my tylko skromnie z nich korzystamy. Możemy powiększać je. Życie jest darem. I też my wiemy, ponieważ jest największym darem, to też najbardziej jest zwalczane przez diabła. I tak oto spełnia się to, co mówi Księga Apokalipsy. Ukazał się wielki znak na niebie, niewiasta obleczona w słońce. Ale też inny znak na niebie, smok ognisty. 7 głów, 10 rogów, 7 diademów, strasznie silny i bogaty. A, to jest pięknie. I tenże smok po dzień dzisiejszy czyha na życie. Czyha na życie. Nienarodzone. Nienarodzone, poczęte, a nienarodzone.
Tak, niestety, Panie Jezu, za zgodą Twoich braci, za zgodą dzieci Bożych, za zgodą, za zgodą. I tak, co się stało z przyjemności, która służy przekazywaniu życia? Owszem, chcemy korzystać. Seks jest piękny, ale jeśli jest ta przyjemność, to ona czemuś służy. Ona ma motywować do przekazywania życia. A stała się celem samym sobie. Oczywiście można tej przyjemności doznawać. Mężczyzna z kobietą, kobieta z kobietą, mężczyzna z mężczyzną. Samej przyjemności można, czemu nie? Tak, Panie Jezu. Tak, tak, Panie Jezu. Maryjo, Ty jesteś jako matka, Ciebie to boli. Bardzo Ciebie to boli i wiesz, że boli to Twojego syna, który tutaj jest obecny. Jest obecny. To nie żaden znak, tak to pięknie się mówi, ale rzeczywista obecność, Panie Jezu, Twoja cierpiącego. Ty nas kochasz. Ty nas kochasz. Jeśli widzisz nas takich, ludzi takich widzisz, to cierpisz. To cierpisz. Stąd krzyż z Twoim wizerunkiem. Oczywiście. Byśmy mieli tę świadomość, że Ty jesteś tutaj cierpiący. Oczywiście jesteś też w niebie i to jest Twoja tajemnica, w jaki sposób jesteś obecny w niebie. Jesteś tutaj obecny. Tego nie pojmiemy, ale my w to wierzymy. Tak, Panie Jezu, walczymy z Tobą, ale na szczęście ostatnie słowo należy do Ciebie. Jak mówi święty Paweł Apostoł. Wreszcie nastąpi koniec. Tak. Gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Tak, Panie Jezu, to zapowiedź Twojego ostatecznego zwycięstwa. Jak ostatni wróg zostanie pokonana śmierć, bo wiemy, że śmierć jest karą za grzech. I tak na nią patrzymy. Jeśli wyzbędziemy się grzechu, to będziemy, Panie Jezu, w niebie z Tobą. I to jest coś, co dzisiaj nam przypominasz przez wniebowzięcie swojej Matki. Maryjo, Chcemy Cię widzieć. Chcemy z Tobą oglądać Twojego Syna. W co wierzymy? Módlmy się za wszystkich małżonków, aby zawsze byli gotowi przyjąć poczęte życie. Strzec go wzorem Maryi. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich ludzi na świecie, aby nawrócili się. To znaczy, żeby wierzyli w Pana Boga, modlili się i we wszystkim, co robią, zechcieli podobać się Panu Bogu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich przebywających na wakacjach, aby dobry Bóg odnowił ich siły i szczęśliwie wrócili do domu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas zgromadzonych, byśmy trwali przy Chrystusie i głosili Jego wiarę, nadzieję i miłość. Ciebie prosimy.
Modli się za powstańców śląskich, którzy 100 lat temu wystąpili o to, aby te ziemie zostały przyłączone do Polski.
Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Dniu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.